Cieszymy się, że aż tak dużo par przyjechało, w szczególności na Puchar Polski, który dzisiaj pierwszy raz organizujemy w Łomży, a także w województwie podlaskim. Więc wrażenia na tą chwilę jest, są naprawdę wielkie, wielkie, wielkie pozy- emocje pozytywne. Przybliżenie jest o ponad osiemset uczestników przez te dwa dni, tak? Dzisiaj troszeczkę mniej, dzisiaj pewnie około jest tam dwieście pięćdziesiąt, natomiast już jutro jest większa liczba dzieci. Słyszymy również opinie osób, które przyjechały, że nam dziękują, że tak fantastycznie zorganizowany turniej, że taki fajny poziom par, że takie no, nagrody dla tych wszystkich tancerzy, że są dowartościowani, więc myślę, że możemy być zadowoleni z naszego wydarzenia. To jest dwudziesta ósma edycja turnieju, natomiast pierwszy raz, tak jak wspomniałam, Puchar Polski.
Zaczynaliśmy w latach dziewięćdziesiątych, zaczynaliśmy początkowo od w zasadzie pokazów dla rodziców. Ja z Jackiem Baczewskim pracuję trzydzieści kilka lat i ta współpraca, jak widać, jest bardzo owocna i efektywna. Po tych dwudziestu ośmiu latach mamy ogromną imprezę ogólnopolską. Mamy gwiazdę prowadzącą panią Iwonę Pawlowicz, ale przede wszystkim mamy pary, które są na bardzo wysokim poziomie, bo gdyby nie było par klubu tańca towarzyskiego AKAT, to też nie byłoby sensu robić tej imprezy. Natomiast impreza jest dzięki temu, że dzięki organicznej pracy Magdaleny i Jacka Baczewskich, którzy na co dzień pracują na ulicy Machowskiego, trenują pary, jeżdżą z nimi na turnieje, nie byłoby takich efektów. Nie byłoby tego turnieju, gdyby nie była życzliwość wszelakich urzędów, zaczynając od tego miejsca, gdzie jesteśmy, czyli hali w Piątnicy, przez Urząd Marszałkowski Województwa Podlaskiego, przez powiat łomżyński i starostwo, jak również miasto. Także mamy pełne wsparcie i emocjonalne, i trochę finansowe również, na ile jest to możliwe, dzięki, dzięki czemu możemy robić imprezę na bardzo wysokim poziomie. Mamy też sponsorów, mamy wiele życzliwych osób, mamy wspaniałych rodziców, którzy bardzo mocno włączają się W pracę Klubu Tańca Towarzyskiego. Bez tego nie dałoby się. Tu jest oddane dużo serca. No przede wszystkim Magdaleny Jacka Baczewskich.
Samorząd województwa wspiera imprezy właśnie w takie, można powiedzieć, w obszarze kultury, edukacji, sportu, a taniec to tak naprawdę wszystkie te elementy. trzydzieści pięć lat pracy twórczej Jacka i Magdaleny Baczewskich z Regionalnego Ośrodka Kultury. Pamiętam ich pierwsze kroki, które stawiali, kiedy byłem jeszcze wicestarostą powiatu łomżyńskiego. To ikony tańca w Polsce. Także w imieniu samorządu województwa podlaskiego i całemu Regionalnemu Ośrodkowi Kultury, jego dyrektorowi i państwu Baczewskim serdecznie gratulujemy i deklarujemy, że będziemy ich wspierać również w przyszłości.
Do Łomży, do Piątnicy przyjeżdżają naprawdę pary na najwyższym chyba poziomie tanecznym, ale też dlaczego? Dlatego, że to miasto zawsze ich wita z otwartymi rękoma, a poza tym są znakomici organizatorzy. Jednak klub AKAT w Łomży to jest naprawdę już historia. W tym roku oni obchodzą swoje trzydziestopięciolecie istnienia, więc to rzeczywiście jest tradycja. Mało tego, organizatorzy już tak wiedzą, jak wszystko zrobić, że my tu wszyscy, nie tylko pary, ale i sędziowie, przyjeżdżamy naprawdę z wielką radością i z wielką ochotą. Organizatorzy dbają o to, żeby z roku na rok podnosić rangę turnieju i taki Puchar Polski potem powoduje, że można mieć więcej punktów i liczyć się w klasyfikacji ogólnopolskiej. Także ranga jest coraz wyższa. Ja namawiam też organizatorów, żeby zrobili tutaj Mistrzostwa Polski, bo naprawdę są świetni. No ale zobaczymy, jak to będzie kiedyś.
Cieszymy się, że po raz kolejny gmina gości najlepszych tancerzy z całego kraju na gali konkursowej, gali tanecznej. Spotykamy się, by podziwiać, oklaskiwać najlepszych tancerzy. Wszystkim tancerzom będziemy życzyli jak najlepszych wyników, awansu do wyższych klas tanecznych. A ja muszę powiedzieć, że taniec jest dla młodych ludzi bardzo ważny. Mówimy o pojęciu taniec towarzyski, ale ostatnio doczytałem z racji wieku, który widać po moich, po moim kolorze włosów i ilości, że taniec jest także bardzo dobry dla zachowania witalności i służy seniorom jak najbardziej. Więc kto chce być zdrowy, niech tańczy. Można powiedzieć, taniec jest lekiem na całe zło.
Dzisiaj Klub Tańca Towarzyskiego AKAT obchodzi swój jubileusz trzydziestopięciolecia istnienia. Na początku na pewno było to małe, mały klub, rozpoczęty w takiej bardziej formie rekreacyjnej. Z biegiem lat powoli on troszeczkę zrobił się większy.
E, pojawiały się pary to-, towarzyskie, już takie, które występowały na turniejach. E, następnie zrobiły się z tego pary już sportowe, pary mistrzowskie. E, później na przykład na początku robiliśmy turnieje bardzo takie malutkie, e, takie tylko wewnętrzne, e, czasami tylko w, e, na terenie województwa podlaskiego, tylko pary z tego terenu brały udział. Później troszeczkę szerzej, później, e, pary z całej Polski, tak jak wczoraj był Puchar Polski, czyli przez te wszystkie lata powoli to wszystko cały czas się zmieniało. E, oczywiście taki największy rozkwit klubu tańcerskiego AKAT to był około piętnaście lat temu, e, gdzie pojawił się, dwadzieścia lat temu pojawił się pierwszy raz Taniec z Gwiazdami. I od tamtej pory część ludzi poznało w ogóle, co to jest taniec towarzyski. E, dzięki tym, właśnie tegoż tym programowi, e, poda-, trochę więcej ludzi zaczęło się interesować tańcem, zaczęło więcej do nas przychodzić. E, Im więcej mieliśmy zawodników, tym mogliśmy bardziej rozwijać się w stronie takiej sportowej. E, Cztery lata temu, e, Polski Związek, powstał Polski Związek Sportu Tanecznego, do którego należymy. I w tym momencie mamy pary, już możemy powiedzieć, że pary sportowe. No i na dzień dzisiejszy występujemy na Pucharach Polski, tak jak wczoraj był Puchar Polski, na Mistrzostwach Polski, na Mistrzostwach Regionu. Czyli na ten moment Klub Tańca Towarzyskiego AKAT jest naprawdę dość duży, który występuje i stara się mm, tańczyć na największych turniejach w Polsce i nie tylko. Jak dzisiaj patrzę na te osoby, które występują, to mówię, że kurczę, naprawdę nas jest aż tak dużo. E, I ja zaczynam oglądać na publiczności, patrzę, pojawiają się nasi byli tancerze. I mówię, jejku, oni naprawdę, ich jest sporo. E, mało tego, już teraz w tym momencie przychodzą do nas e, dzieci naszych pierwszych, naszych podopiecznych. E, Czasami się zastanawiamy, czy my naprawdę już mamy tyle lat, że już pojawiają się takie maluszki i mówią, Pani Magdo, przyprowadzamy, Pani Jacku, przyprowadzamy swoje dzieci pod waszą opiekę, dajemy i mamy nadzieję, że będą tańczyć turniejowo. I nie, kiedyś nie mogliśmy tańczyć w sporcie tanecznym, tak? A na dzień dzisiejszy dzieciaczki mogą już powoli. To też bardziej się robi taki sposób taki sportowy i mówi, mamy nadzieję, że oni będą tak na takim poziomie tańczyć, jak obecne dzisiaj, obecni dzisiaj nasi, nasi tancerze.
Ja tańczę od piątego roku życia, ale teraz mam piętnaście lat i tańczymy w kategorii czternaście piętnaście w klasie B i w stylu standardowym i latynoamerykańskim i obecnie przygotowujemy się do Mistrzostw Polski w klasach.
Ja również tańczę od piątego roku życia. E, Wydaje mi się, że mistrzostwa, e, mistrzostwa Polski w, e, z dziesięciu tańców, które odbyły się e, w marcu w Rumi, e, na których zajęliśmy e, siódm, siódme miejsce.
Ja tańczę od siódmego roku życia. E, łącznie razem tańczymy około trzech lat w tym roku. Będziemy tańczyć razem trzy lata. Wcześniej mieliśmy innego partnera i partnerkę. E, a A ty tańczysz od...
Też od siódmego roku życia.
W tamtym roku znaleźliśmy się w półfinale Mistrzostw Polski. Za tydzień również będziemy, przygotowujemy się do Mistrzostw Polski, które są za tydzień i mamy nadzieję, że będziemy już w finale. Bardzo mocno trenujemy, zwłaszcza w tym roku, naprawdę przykładamy się, oddajemy całe serce treningom. No i mamy nadzieję, że ta najwyższa klasa światowa zostanie przez nas zdobyta, klasa S.
To jest masa treningów, naprawdę masa. Na ten moment ja trenuję pięć dni w tygodniu. Normalnie godzinami siedzimy na sali, to jest masa treningów, no ale myślę, że są tego efekty i...
Zacząłem tańczyć około pięć lat temu. Na swoim koncie z Julką mamy mistrza, mistrza województwa podlaskiego i za tydzień mamy Mistrzostwa Polski.
Czy często trenujemy? No tak, teraz jak mamy przygotowanie do mistrzostwa, to w ogóle ma, Masę treningów, więc trochę to czasu nam zajmuje w tygodniu.
Cały tydzień.
Tańczymy w klubie od około dziesięć lat, dziesięć lat, a na turnieje jeździmy już siedem lat.
Tak. No to chyba półfinał Mistrzostw Polski i w standardzie, tak, i w łacinie, potem też było w tym roku nawet.
Tak, w B-klasie, tak.
Więc myślę, że to są takie osiągnięcia na takich e, już najlepszych turniejach w Polsce.
Na pewno będziemy się jeszcze rozwijać dalej przez następne długie lata. Nie zamierzam absolutnie tego rzucać ze względu na studia, tylko dalej w to brnąć. To już jest taka część życia, że po prostu nie umiałbym tego porzucić.
Nasi trenerzy są cudowni, przede wszystkim są pełni empatii i cierpliwości do nas. Możemy się zapytać o cokolwiek chcemy i zawsze dzielą y, się z nami dobrymi radami i również w życiu prywatnym, jakby nie tylko w tym, można powiedzieć, sportowym, zawodowym, ale również jeżeli mamy jakieś problemy osobiste, to śmiało możemy do nich pójść i oni nam pomogą ze wszystkim po prostu, więc naprawdę kadra trenerów jest niesamowita i nie do zastąpienia.
Mega lubimy naszych trenerów, zawsze dbają o nas, zawsze pomagają, jak coś nie rozumiemy, zawsze wsparcie na turniejach i zawsze jakieś, jakieś takie wsparcie od nich.
Świetni ludzie, pomocni, po, na tre-, treningi są super i zero zastrzeżeń.
Bardzo cierpliwi.
Tak, bardzo cierpliwi są na pewno, e, pracowici, dużo czasu nam poświęcają i dziękujemy im bardzo.
Tak, widać, że po prostu da, oddają nam serce, to nawet nie chodzi o to, że po prostu poświęcają nam czy czas, czy cokolwiek, ale po prostu widać, że to jest robione z sercem i, i przykładają się naprawdę do tych zajęć i wdzięczność, którą po prostu, no ja na przykład bym, no nie potrafię żadnym słowem opisać swojej wdzięczności i tego, no, że wszystko dzięki naszym trenerom osiągnęliśmy.
trzydziestopięciolecie istnienia klubu tanecznego A K A T Łomży.
Macie e, ogrom miłości w tym i pasji i jako Państwo dzieci chcielibyśmy e, poprosić za to, żebyście się nigdy nie zmieniali, bo jesteście po prostu wspaniałymi ludźmi. Dziękujemy za każdą chwilę spędzoną z Państwem.